No i stało się, szanowni państwo, kurtyna opadła, odsłaniając nasz jubileuszowy mural. Mural, który powstał z okazji 40-lecia Miejskiego Ośrodka Kultury Amfiteatr w Radomiu. Witamy Was pięknie sprzed tego murala, z tarasu przy ulicy Parkowej 1. Mural mówi o tym, że jesteśmy razem 40 lat i 40 lat razem tworzymy tę kulturalną rzeczywistość Radomia. W nocy mówi o tym, że kultura nie śpi i rzeczywiście tak jest. Nie śpimy w amfiteatrze także podczas pandemii. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że dzisiaj możemy razem z wami, którzy licznie zebraliście się przed odbiornikami, rozpocząć świętowanie naszego jubileuszu. Będziemy świętować w kolejnych odsłonach, o czym będziemy informować na naszym profilu, więc śledźcie nas i czekajcie na kolejne wydarzenia. A dzisiaj, proszę Państwa, w taką pierwszą muzyczną podróż minionego 40-lecia zaproszą nas nasi goście. A są z nami Marta, Magda i Michał, czyli formacja 3M. Zapraszam, bądźcie z nami i śledźcie nasze kolejne wydarzenia. 40 lat razem. Rozpoczynamy nasz jubileusz.
I zaczniemy od lat 80., bo to właśnie w 1980 budynek, ten obiekt piękny za nami, czyli cały amfiteatr, został oddany do użytku. I właśnie w latach 80. zaczęły się koncerty w tym pięknym obiekcie, a na naszej scenie radomskiej amfiteatru gościły m.in. takie sławy jak Andrzej Zaucha, Violetta Villas czy Michał Bajor. I w latach 80., dokładnie pod nami, w sali numer 23, w latach 87-94, próby odbywał zespół Ira. To w Radomiu w Polsce, a na świecie w latach 80. królował m.in. David Bowie. I skoro są to urodziny, to zaprosimy Państwa on-line do tańca. Let's dance. Put on your red shoes and dance the blues. Let's dance to the song played on the radio. Let's sway while color light up your face. Let's sway, sway through the crowded and empty space. And if you say run, I run with you. And if you say hide, we'll hide. 'Cause my love for you would break my heart in two if you should fall into my arms and tremble like a flower. Let's dance, for fear your grace should fall. Let's dance, for the fear tonight is all. Let's sway, you could look into My eyes, let's sway under the moonlight, this serious moonlight. And if you say run, I run with you. And if you say hide, we'll hide. 'Cause my love for you would break my heart in two. If you should fall into my arms and tremble like a flower. Let's dance, put on your red shoes and dance to blues. Let's dance. Let's dance. Let's dance. Let's dance. Przejdziemy teraz do lat 90., a lata 90. w amfiteatrze to wizyty m.in. takich gwiazd jak Marian Opania, Kabaret Otto, czy bardzo lubiany przez mojego tatę Krzysztof Daukszewicz albo zespół Czerwone Gitary. A na świecie? Co wtedy króluje na świecie? Grunge i pop. A na polską scenę w roku 1990 powraca Republika. I właśnie w tej dekadzie powstają najpiękniejsze utwory, najważniejsze płyty tego zespołu. I teraz zagramy jeden z tych utworów z płyty Siódma Pieczęć z roku 93.
Od kiedy myślę, że to tu, od kiedy wiem, że to nie tylko dla anioła, a dotknąć cię oznacza znów coś więcej niż podglądać w niebie Pana Boga. Tu jestem w niebie, tu jestem w niebie, tu jestem w niebie, tu jestem w niebie. Są smaki, których nie zna nikt, zapachy nie do zmycia, tak jak tatuaże. Taternik wchodzi na swój szczyt, a wnętrze twe niech będzie szczytem moich marzeń. Tu jestem w niebie, tu jestem w niebie, tu jestem w niebie, tu jestem w niebie. A kiedy nad ranem słońce cię rozbiera dla mnie sentymentalnie i nad fortepianem pochyleni święci brody swe rozpuszczają, oglądam twą nagość i nie wierzę sobie sam. Tutaj niebo swe mam,
Tutaj niebo swe mam, to mój raj.
Chodźmy spać. Piękna kompozycja Tu jestem w niebie. I z lat 90. przechodzimy do pierwszej dekady XXI wieku. A w amfiteatrze, między innymi na tej scenie goszczą takie gwiazdy jak Robert Gawliński, zespół Brathanki czy Arka Noego. Oczywiście są też organizowane Dni Radomia, a wtedy występują takie gwiazdy jak Myslovitz, Hej, Kaja czy Karma Koma. I 25 września 2003 roku, pamiętam dokładnie to wydarzenie, bo również tutaj się bawiłam w amfiteatrze na 15-leciu zespołu Ira. A w czerwcu 2007 roku, też warto o tym wspomnieć, bo to właśnie u nas miał premierę Psałterz wrześniowy Piotra Rubika, o którym wspominano w całej Polsce. A co my wybraliśmy z tego okresu? Będzie to gwiazda wielkiego formatu, która dołączyła bardzo szybko do klubu 27, niestety, Amy Winehouse i Back to Black.
He left no time to regret, keep his dick wet with his same old safe path. And me, and my head high, and my tears dry, get on without my guy. Do-do-do-do, yo, went back to what you know, so far removed from all that we went through. And I, a troubled track, my arms are stacked, and I go back to black. We only said goodbye with words. I'll die 100 times. You go back to her, and I'll go back to. We only said goodbye with words. I die 100 times. You go back to her and I'll go back to. I'll go back to us. I love you much. It's not enough. You love blow and I love bow. In life is like a pie, and I'm a tiny penny rolling up the walls inside. Only said goodbye with words. I die 100 times. You go back to her and I'll go back to. We only said goodbye with words. I die 100 times. You go back to her and I'll go back to. Black, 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 black.
We only said goodbye with words. I die 100 times. You go back to her and I'll go back to. We only said goodbye with words. I die 100 times. You go back to her and I'll go back to.
I kolejne lata, czyli rok 2010 i rok 2020. W tym okresie coś, co bardzo mnie cieszyło, to była seria cyklicznych koncertów jazzowych i między innymi podczas nich można było obejrzeć, wysłuchać legendy Jana Ptaszyna-Wróblewskiego, Marka Napiórkowskiego czy Krzysztofa Herdzina. Ale też nie zapominajmy o scenie alternatywnej, która gościła w amfiteatrze, ponieważ miał tutaj przyjemność wystąpić zespół Wczasy, Kamp czy Mary z Polski albo Artur Smolik. A my wybraliśmy coś bardzo symbolicznego, mi się wydaje. Rok 2016 i utwór Aviciiego Wake Me Up. I będzie to specjalna dedykacja dla ochrony zdrowia i wszystkich, którzy walczą z koronawirusem. Mamy nadzieję, że już wkrótce wszyscy przebudzimy się z tego, co złe, szczególnie z tego pandemicznego snu, do życia, do wspólnych spotkań. Miejmy nadzieję, że właśnie tutaj, w amfiteatrze.
Feel my way through the darkness, Guided by a beating heart, I can tell when the journey will end, but I know where to start. They'll tell me I'm too young to understand. They say I come up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, and that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. I tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. I get the chance to travel the world, and I don't have any plans. I wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is a prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake Me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost.
Nasza muzyczna podróż dobiega końca. Wielkie podziękowania dla formacji 3M. Wielkie brawa! Jesteśmy w stanie je sobie wyobrazić, choć nie za bardzo je słychać. Mam nadzieję, że bijecie przed waszymi odbiornikami i że to spotkanie wam się podobało. Przypomnę, to spotkanie podkreśla nasz jubileusz. Amfiteatr w Radomiu obchodzi 40. urodziny. No i dzisiaj odsłanialiśmy dla was pamiątkowy mural. Jak będziecie wędrować po parku tutaj na obozisku, to zajrzyjcie przed budynek amfiteatru, Parkowa 1 i popatrzcie na ten mural w dzień, ale także wieczorem. On ma dwa różne oblicza. No i oczywiście napiszcie swój komentarz na naszym profilu. No a my przygotowujemy się do kolejnych wydarzeń związanych z naszym jubileuszem. Między innymi pracujemy nad fosą. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to spotkamy się na naszej plaży podczas czwartej edycji projektu kulturalnego Fosa Pełna Kultury. A 5 września, mam nadzieję, otworzymy duży amfiteatr i spotkamy się podczas wielkiego koncertu jubileuszowego, podczas którego zagrają, zaśpiewają dla Was takie gwiazdy jak m.in. Justyna Steczkowska, czy też znana Wam bardzo dobrze formacja Ira. Do zobaczenia, bądźmy wszyscy zdrowi, trzymajmy się i do zobaczenia wkrótce na kolejnym wydarzeniu z okazji jubileuszu amfiteatru.